Zanim George Foreman zdobył dwukrotnie tytuł Mistrza Świata w wadze ciężkiej, zanim jego nazwisko stało się synonimem słynnego grilla, był tylko kolejnym chłopakiem walczącym o przetrwanie na ulicach Houston. Ale nie tylko przetrwał, triumfował dzięki sile pięści, głębokiej wierze i niezłomnej determinacji. Foreman stworzył jedną z najbardziej niezwykłych historii w dziejach sportu. Jednak za uśmiechami i sukcesami krył się człowiek, który zmagał się z demonami, o których mało kto wiedział. Kiedy odszedł w wieku 76 lat, pozostawił po sobie coś, co zaskoczyło wszystkich: ogromny majątek, starannie przygotowany z miłością oraz osobiste listy, które doprowadziły jego dzieci do łez. To nie jest tylko opowieść o bokserze. To historia człowieka, który wyszedł z nicości, stracił wszystko, odbudował się i pozostawił po sobie dziedzictwo bogatsze niż jakiekolwiek pieniądze. To nieopowiedziana historia ostatniego, największego daru George'a Foremana. Historia George'a Foremana nie zaczęła się od blasku reflektorów czy pasów mistrzowskich. Zaczęła się na bezlitosnych ulicach Fifth Ward w Houston. Urodzony 10 stycznia 1949 roku jako piąte z siedmiorga dzieci w rodzinie, która codziennie zmagała się z trudnościami finansowymi. Jego biologiczny ojciec, Leroy Moorhead, nie był obecny w jego życiu, a matka, Nancy Foreman, wyszła za mąż za J. D. Foremana, który starał się utrzymać rodzinę, pracując jako woźny. Dorastając, George był pełen gniewu, biedny, prześladowany i często popadał w kłopoty. Włóczył się po ulicach i wdawał się w bójki z każdym, kto spojrzał na niego krzywo. Szkoła nie miała dla niego znaczenia. Jedzenie często było luksusem, buty nie zawsze pasowały. W świecie, w którym żył, przetrwanie nie było grą, to była kwestia życia i śmierci. Jako nastolatek George zaczął schodzić na niebezpieczną drogę. Kradzieże, bójki i marzenia tylko o ucieczce. Pewnej nocy, uciekając przed policją, uświadomił sobie, że jeśli się nie zmieni, skończy martwy lub za kratkami. Ten moment desperacji skłonił go do dołączenia do Job Corps w wieku 16 lat, federalnego programu mającego na celu pomoc młodzieży w trudnej sytuacji poprzez naukę zawodów i budowanie przyszłości. To właśnie tam, w Oregonie, George odkrył swoje powołanie. Wprowadzony w świat boksu przez mentora o imieniu Doc Broadus, Foreman szybko pokazał surową, przerażającą siłę. Nie był jeszcze wyrafinowany, ale był silny, nienaturalnie silny. Broadus ukształtował go nie tylko jako boksera, ale jako człowieka, wpajając mu dyscyplinę, cel i nowe marzenie – Igrzyska Olimpijskie. George uchwycił się tego jak ratunku. Trenował niestrudzenie, zmieniając swoje życie cios po ciosie, dzień po dniu. Kiedy stanął na ringu podczas Igrzysk Olimpijskich w Meksyku w 1968 roku, niósł nie tylko własne nadzieje, ale i nadzieję każdego zapomnianego dziecka z domu.
Foreman przebił się przez konkurencję, zdobywając złoty medal dzięki surowej agresji i przytłaczającej sile. Stojąc na podium i machając małą amerykańską flagą, świat zobaczył przyszłego mistrza. Ale George zobaczył coś innego, dowód na to, że chłopak z rynsztoka może stać się człowiekiem, którego świat musi szanować. Nie wiedział jeszcze, że walka o utrzymanie się na szczycie będzie jeszcze trudniejsza niż droga do niego. Świeżo po olimpijskim triumfie, George Foreman przeszedł na zawodowstwo. I nie tylko wygrywał, niszczył przeciwników. Między 1969 a 1973 rokiem zanotował niepokonany rekord, miażdżąc rywali z potężną siłą, jakiej mało kto wcześniej widział. Każdy cios był deklaracją. George Foreman to nie tylko kolejny bokser. To siła natury, a pieniądze zaczęły płynąć szerokim strumieniem. Promotorzy go uwielbiali, fani go kochali, stacje telewizyjne go pożądały. Pierwsza wielka wypłata Foremana przyszła w 1973 roku, kiedy zmierzył się z Joe Frazierem o Mistrzostwo Świata w wadze ciężkiej. Frazier, niepokonany i zaciekły, miał bronić swojego tytułu. Zamiast tego, Foreman rozgromił go w dwóch brutalnych rundach, powalając go 6 razy w jednym z najbardziej dominujących zwycięstw w historii tytułów mistrzowskich. Z dnia na dzień, Foreman przeszedł od ulicznego wojownika do gwiazdy milionera. Po zdobyciu tytułu Mistrza Świata wagi ciężkiej, George Foreman stał się rozchwytywanym ambasadorem marek. Podpisywał kontrakty reklamowe, które przyniosły mu ogromne zyski. Luksusowe garnitury, błyszczące samochody i okazałe rezydencje stały się codziennością w jego nowym życiu. Osiągnął szczyt, a cały świat o tym wiedział. Jednak sława nie była dla Foremana łatwa do udźwignięcia. Nie był jak Muhammad Ali, który zachwycał błyskotliwym dowcipem i charyzmą. George był bardziej zamknięty w sobie, pełen gniewu i powściągliwy. Wraz ze wzrostem majątku narastało poczucie osamotnienia. Przyznał kiedyś, że im więcej posiadał, tym bardziej czuł się samotny, dostrzegając, że wielu ludzi interesowało się bardziej jego portfelem niż jego samopoczuciem. Mimo to, kontynuował karierę bokserską. Bronił tytułu z imponującą skutecznością, pokonując przeciwników takich jak Ken Norton i Jose Roman. Jednak prawdziwe wyzwanie nadeszło w 1974 roku. Walka, która miała zdefiniować jego dziedzictwo. Rumble in the Jungle przeciwko Muhammad Ali. Foreman wszedł na ring jako zdecydowany faworyt, niepokonany kolos. Ali, wykorzystując spryt i niezłomną wolę, zastosował strategię Rope a Dope, pozwalając Foremanowi się wyczerpać, a następnie znokautował go w ósmej rundzie.
Ta porażka złamała ducha Foremana. Nie tylko stracił tytuł, ale również aurę niezwyciężoności. Nagle przestał być niepowstrzymanym potworem. Stał się podatny na ciosy. Ta słabość otworzyła drzwi do zupełnie innego rodzaju walki, wewnętrznej, która niemal kosztowała go wszystko. Po przegranej z Ali, kariera i życie Foremana pogrążyły się w chaosie. Miliony, które zarobił, nie przyniosły mu spokoju. Domy, samochody, biżuteria. Nic nie wypełniło pustki po tamtej druzgocącej nocy w Zairze. Kontynuował walki, wygrywając niektóre, przegrywając inne, ale ogień w jego sercu przygasł. Co gorsza, gniew, siła napędowa jego dominacji, zaczął go pochłaniać. Przyjaciele zauważyli, że stał się nieprzewidywalny, wybuchał, wycofywał się, pogrążał w głębokim smutku, którego nie mogły złagodzić żadne pieniądze. Punkt zwrotny nastąpił w 1977 roku, po niespodziewanej porażce z Jimmym Youngiem w Portoryko. Wyczerpany i odwodniony, Foreman wrócił do szatni i stracił przytomność. Później opisał to nie jako zwykłe omdlenie, ale jako doświadczenie bliskie śmierci. Twierdził, że czuł, jak umiera, zanurza się w ciemność, zanim ujrzał wizję Boga, miłości i przebaczenia. W tamtym momencie błagał o drugą szansę na życie. Jeśli przeżyje, obiecał poświęcić życie wierze, a nie sławie. Gdy odzyskał przytomność, był już innym człowiekiem. Bez wahania zakończył karierę bokserską. Bez pożegnalnego tournée, bez ostatniego wielkiego zarobku, po prostu zniknął z życia publicznego. Przez kolejną dekadę Foreman był nieobecny w mediach. Został wyświęconym pastorem, otwierając kościół Pana Jezusa Chrystusa w Houston. Głosił kazania każdemu, kto chciał słuchać, czasem do pustych ławek, żyjąc skromnie, niemal w ubóstwie w porównaniu do wcześniejszego bogactwa. Spędził lata, starając się odpokutować za błędy młodości, pomagając społeczności, karmiąc ubogich, oferując schronienie bezdomnym. Jednak problemy finansowe narastały. Fortuna, którą kiedyś posiadał, stopniała przez złe inwestycje, nieudolne zarządzanie finansami i ogromne koszty utrzymania jego misji. Do połowy lat 80. George Foreman, niegdyś najbogatszy bokser świata, był bankrutem. Nie narzekał, nie pozywał nikogo. Po prostu dalej głosił kazania, dalej się uśmiechał. Ale jego rodzina potrzebowała więcej. Dzieci dorastały, rachunki rosły. I wtedy pojawiła się nieprawdopodobna myśl. Mając prawie 40 lat, George Foreman postanowił wrócić na ring. Kiedy George Foreman ogłosił swój powrót w 1987 roku, większość świata boksu zareagowała śmiechem. Miał prawie 40 lat, nadwagę i nie walczył od ponad dekady.
Dziennikarze go wyśmiewali, fani drwili, promotorzy wątpili, czy ktokolwiek pojawi się na jego walkach. Ale Foreman nie przejmował się opiniami, nie gonił za nagłówkami, chciał zapewnić stabilność swojej rodzinie. Jego powrót był nie tylko próbą odzyskania dawnej chwały, ale także aktem wiary w siebie i determinacji. Foreman udowodnił, że wiek to tylko liczba, a prawdziwa siła tkwi w sercu i umyśle. Foreman powrócił na ring, niosąc na sobie prawie 270 funtów masy. Był dalekim cieniem dawnego siebie, tego muskularnego tytana, który niegdyś siął postrach wśród zawodników wagi ciężkiej. Ale zamiast się tego wstydzić, zaakceptował nowy wizerunek. Sympatycznego olbrzyma, który wciąż miał w rękach niszczycielską siłę. Doskonale wiedział, że fizycznie nie jest już tym samym bokserem, co kiedyś. Ale miał coś, czego wielu młodszych przeciwników mogło mu tylko pozazdrościć. Życiowe doświadczenie, niezłomnego ducha i serce gotowe walczyć do końca. Walka za walką, George zwyciężał. Rozprawiał się z przeciętnymi zawodnikami i niedocenianymi rywalami, powoli, lecz systematycznie wspinając się w rankingach. Ale to nie same triumfy zdobyły mu serca publiczności. To była jego przemiana. Zniknął ponury i groźny wojownik z lat 70. W jego miejsce pojawił się uśmiechnięty, pełen wdzięku mężczyzna, który żartował podczas wywiadów i z dystansem opowiadał o swoim wyglądzie. Stał się ulubieńcem mediów, symbolem tego, że siła i dobroć mogą iść w parze. Ten powrót na szczyt zwieńczony został w 1994 roku, gdy 45-letni Foreman zmierzył się z Michaelem Moorerem w walce o Mistrzostwo Świata wagi ciężkiej. Moorer był młodszy o 19 lat, niepokonany i faworyzowany przez bukmacherów. Przez 9 rund Foreman przyjmował ciosy, nie mogąc przebić się przez jego obronę, ale zachował spokój. Aż w 10. rundzie zadał cios, który odmienił wszystko. Moorer padł na matę. Sędzia doliczył do 10. George Foreman, wbrew wszelkim przewidywaniom, został najstarszym mistrzem świata w historii tej kategorii wagowej. To zwycięstwo nie było tylko jego osobistym triumfem. Było symbolem dla każdego, kto kiedykolwiek usłyszał, że jest za stary, zbyt zniszczony, albo że jego czas minął. Foreman padł na kolana w cichej modlitwie, z dłońmi owiniętymi w bandaże, rękoma, które właśnie napisały kolejny rozdział historii. A wraz z tytułem przyszło coś jeszcze cenniejszego niż chwała, bezpieczeństwo finansowe. Ale George nie zamierzał się zatrzymać. Największy interes życia wciąż był przed nim. I nie rozgrywał się już w ringu.
W połowie lat 90. Foreman otrzymał ofertę, by promować zupełnie nowy produkt – elektryczny grill, redukujący zawartość tłuszczu w potrawach. Pomysł wydawał się absurdalny, były mistrz świata reklamujący sprzęt kuchenny, ale George dostrzegł potencjał tam, gdzie inni widzieli żart. Zrozumiał, że Amerykanie kochają dwie rzeczy: dobre jedzenie i poczucie, że robią coś dla zdrowia. Jeśli on, duży, sympatyczny były bokser, pokaże, że można jeść smacznie i zdrowo, to może się udać. Początki były niezręczne, pierwsze reklamy w telewizji wyglądały amatorsko. Ale George zyskał serca widzów swoją autentycznością. Nie udawał kucharza, po prostu mówił, że kocha burgery, a ten grill sprawia, że są mniej tłuste. Jego donośny śmiech, szeroki uśmiech i prawdziwa szczerość sprawiły, że George Foreman Grill stał się kultowym produktem. Sprzedaż wystrzeliła w górę. Na początku lat 2000 sprzedano ponad 100 milionów egzemplarzy na całym świecie. A umowa, jaką Foreman wynegocjował, była mistrzowska. Zamiast jednorazowej opłaty, zażądał udziału w zyskach. Gdy w 1999 roku firma Salton Inc. wykupiła jego prawa do marki, Foreman zarobił szacunkowo 138 milionów dolarów, więcej niż kiedykolwiek otrzymał za walki w ringu. Grill nie tylko zasilił jego konto, ale diametralnie odmienił przyszłość jego rodziny. W przeciwieństwie do pierwszego majątku, który rozpłynął się przez złe decyzje, tym razem George postąpił mądrze. Zainwestował w nieruchomości, stworzył fundusze powiernicze, zdywersyfikował swoje aktywa. George Foreman Grill stał się fundamentem imperium, które sięgało dalej niż sport i popularność. Było świadectwem przedsiębiorczości w amerykańskim stylu. Nie tylko się wzbogacił, ale został jednym z niewielu sportowców, którym naprawdę udało się pokonać system finansowy. Jednak mimo narastającego majątku, George nigdy nie zapomniał, skąd pochodzi i dla kogo walczył. Za fasadą sławy, fortuny i uśmiechu w telewizji, serce Foremana biło przede wszystkim dla jednej wartości, dla rodziny. Był ojcem 12 dzieci, 5 synów, wszyscy nazwani George, i 7 córek. Dla niego rodzina była nie tylko priorytetem, była sensem życia. Gdy sam był młody i biedny, obiecał sobie, że jeśli kiedykolwiek odniesie sukces, jego dzieci nigdy nie będą musiały doświadczać tego, co on, głodu, strachu czy nocy w ciemnościach bez prądu. I dotrzymał tej przysięgi. Kupował im domy, opłacał studia, wspierał w zakładaniu firm i rozwoju kariery. Ale nie chodziło tylko o dawanie pieniędzy. Chodziło o dawanie możliwości. W jednym z wywiadów powiedział: pieniądze nie wychowają twoich dzieci. Musisz tam być. I był. Pomimo napiętego grafiku, George aktywnie uczestniczył w życiu swojej rodziny. Chodził na szkolne przedstawienia, kibicował na zawodach sportowych, zasiadał do kolacji z bliskimi, gdy tylko mógł.
Nie był jedynie żywicielem, był obecnością, silną, kochającą i niezłomną. Z dbałością godną mistrza, George Foreman zadbał również o to, by jego majątek był zabezpieczony niczym twierdza, nieprzenikniony, uporządkowany i wolny od przyszłych sporów. Zainicjował szereg funduszy powierniczych, których celem było jedno, aby po jego odejściu fortuna została rozdysponowana sprawiedliwie, roztropnie i bez cienia niezgody. Marzył o tym, by po jego śmierci nie było żadnych walk o spadek, procesów sądowych ani medialnych sensacji. Chciał tylko jednego, by jego rodzina pozostała zjednoczona, silna i wierna wartościom, które zawsze stawiał na piedestale. Każde z jego dzieci otrzymało osobisty list, pisany własnoręcznie przez George'a, przepełniony czułością, wspomnieniami i wskazówkami, jak odnaleźć się w świecie. Nie było tam mowy o pieniądzach. Zamiast tego pisał o wierze, o sile wytrwałości, o potędze dobroci oraz o tym, co oznacza nosić nazwisko Foreman, z dumą, ale też z pokorą. Gdy George Foreman odszedł z tego świata, zostawił po sobie nie tylko zabezpieczoną przyszłość finansową rodziny. Podarował im coś znacznie cenniejszego, niewzruszony fundament wartości, mocniejszy niż jakiekolwiek konto bankowe. I jak się miało wkrótce okazać, gdy ostatni rozdział jego życia dobiegł końca, to nie dziesiątki milionów dolarów wycisnęły łzy z oczu jego dzieci. To odejście człowieka, który dał im wszystko, zostawiło pustkę, której nie dało się zapełnić. Z biegiem lat nawet niezniszczalne ciało George'a Foremana zaczęło zdradzać oznaki przemijania. Dekady spędzone w brutalnym świecie boksu, walki z gigantami takimi jak Joe Frazier, Muhammad Ali, Ron Lyle i wieloma innymi, zostawiły ślady głębsze niż jakakolwiek rana. Przeszedł liczne operacje, wymianę bioder, rekonstrukcję kolan, zabiegi naprawcze uszkodzeń, które ciągnęły się za nim od czasów młodości. Codziennością stał się chroniczny ból kręgosłupa. Jego dłonie, kiedyś narzędzie grozy w historii wagi ciężkiej, zesztywniały i puchły od reumatoidalnego zapalenia stawów. Choć w wywiadach żartował z tego z humorem, bliscy wiedzieli, że za śmiechem krył się trud. Ból fizyczny to nie był jedyny przeciwnik, z jakim przyszło mu się mierzyć. Foreman stanął także twarzą w twarz z problemami serca, dosłownie. Na początku lat 2000 i w drugiej dekadzie XXI wieku zaczęły krążyć plotki, że zmaga się z powikłaniami kardiologicznymi, wynikającymi z lat przeciążeń, gwałtownych wahań wagi i fizycznych ekstremów kariery sportowej. Choć większość szczegółów trzymał dla siebie, ci, którzy byli blisko, zauważyli, że George coraz bardziej przygotowywał się na nadejście nowego etapu, tego, w którym walka przestaje być opcją.
Jego obecność publiczna stawała się coraz rzadsza. Zniknęły wielotygodniowe trasy medialne i spotkania z fanami. Gdy jednak się pojawiał, czy to na galach bokserskich, czy przy wydarzeniach charytatywnych, poruszał się wolniej, wspierał się na ramionach najbliższych i często miał przy sobie zespół medyczny. Ale George nigdy nie narzekał. Zamiast tego jeszcze głębiej zanurzał się w wierze, w życie rodzinne i w proste radości codzienności. Dni mijały mu na wędkowaniu, doglądaniu rancza, grillowaniu w niedzielę i wspominaniu lat, gdy świat znał go jako niepokonanego czempiona. Co wielu nie wiedziało, to fakt, że za spokojną fasadą nieustannie pracował nad tym, by wszystko było gotowe na moment, gdy odejdzie. Prawnik majątkowy, doradca finansowy, specjalista od funduszy, godzinami dopracowywał szczegóły, by po jego śmierci nie pozostał nawet ślad niejasności, sporu czy żalu w rodzinie. Wiedział, że jego czas się kończy. Jak w ringu, nie zamierzał zejść, dopóki wszystko nie będzie dopięte na ostatni guzik. Na początku 2025 roku świat obiegła wiadomość, która uderzyła jak grom z jasnego nieba. George Foreman trafił do szpitala w stanie krytycznym. Początkowe doniesienia były lakoniczne. Informowano jedynie, że legendarny bokser znajduje się pod ścisłą opieką lekarską po poważnym incydencie zdrowotnym. Fani masowo zaczęli dzielić się modlitwami i słowami wsparcia w mediach społecznościowych. Najwięksi mistrzowie boksu, gwiazdy show biznesu i miliony zwykłych ludzi wstrzymały oddech w oczekiwaniu na wieści, które nie nadchodziły. Rodzina Foremana zachowała milczenie, wydając jedynie krótkie oświadczenie. Prosimy o modlitwę i prywatność w tym niezwykle trudnym czasie. Kilka dni później, 9 marca 2025 roku, George Foreman odszedł spokojnie, otoczony bliskimi, w swoim ukochanym domu na ranczu w Teksasie. Miał 76 lat. Jego śmierć wstrząsnęła całym światem. Media prześcigały się w hołdach. Tytani ringu, Mike Tyson, Evander Holyfield, Lennox Lewis i Deontay Wilder publikowali wzruszające wpisy. Nawet ludzie spoza świata sportu, aktorzy, muzycy, politycy, składali wyrazy szacunku dla giganta, który był kimś więcej niż tylko wojownikiem. Ale podczas gdy opinia publiczna opłakiwała legendę, wewnątrz rodzinnego domu Foremanów rozgrywała się scena o wiele bardziej osobista i poruszająca. Dzieci George'a, wnuki, przyjaciele najbliżsi jego sercu zgromadzili się nie tylko po to, by opłakiwać stratę, ale by celebrować życie człowieka, którego znali nie jako mistrza, lecz po prostu jako tatusia, dziadka, przyjaciela.
Na skromnej, prywatnej uroczystości pogrzebowej nie było fajerwerków ani widowiska. Taki był jego wybór. Ciche odejście, jak ciche było jego codzienne oddanie, nie mikrofonom, lecz ludziom, których kochał. To była jego wyraźna prośba. Ostatnie pożegnanie miało być skromne, nienachalne, pozbawione patosu, ale nasycone śmiechem, opowieściami, wiarą i obecnością rodziny. Podczas tej uroczystości jego najstarszy syn odczytał fragmenty listów, które George własnoręcznie napisał do każdego ze swoich dzieci. Słowa, które już po kilku zdaniach sprawiły, że łzy popłynęły z oczu całej rodziny. Te listy nie zawierały wskazówek, jak zarządzać majątkiem, który po sobie zostawił. Nie mówiły o pieniądzach, lecz o tym, jak żyć godnie, uczciwie i z miłością. Foreman pisał o wdzięczności, o skromności ducha, o bezkompromisowej uczciwości, o niezachwianej wierze i o potędze miłości. Za życia George uderzał mocniej niż ktokolwiek inny, ale to po śmierci jego cios był najmocniejszy, bo trafił prosto w serce. Gdy rodzina Foremanów zasiadła z prawnikami do oficjalnego odczytania testamentu, wszyscy spodziewali się formalności, zapisów, funduszy powierniczych, przydziałów. Nikt jednak nie był gotów na ogrom dziedzictwa, które George Foreman po sobie pozostawił. Szacunki wskazywały, że jego majątek przekraczał 300 milionów dolarów, zbudowany nie tylko na wypłatach z walk bokserskich, ale także na stałych dochodach z tytułu praw autorskich do słynnego grilla sygnowanego jego nazwiskiem, trafnych inwestycjach w nieruchomości rozlokowane w całym Teksasie i Kalifornii, kontraktach reklamowych, tantiemach z książek oraz precyzyjnie zorganizowanym imperium licencyjnym, którym zarządzał z dbałością godną największych strategów biznesu. Ale to nie liczby były najbardziej przytłaczające. To osobisty charakter każdego elementu, który George przygotował dla swoich dzieci, rozrywał serca. Oprócz dziedziczonego majątku każde z nich otrzymało od ojca własnoręcznie napisaną wiadomość. List, w którym zawarł to, co dla niego najistotniejsze, lekcje, które pragnął, by ich prowadziły przez życie, gdy jego już przy nich nie będzie. Nie chwalił się w nich swoimi pasami mistrzowskimi ani zgromadzonym majątkiem. Pisał o wartościach, o godności, o tym, jak być człowiekiem o mocnym kręgosłupie moralnym, o znaczeniu rodziny i o tym, że prawdziwe bogactwo nie mieści się na kontach bankowych, lecz w ilości miłości, jaką zostawiamy po sobie na tym świecie. George III, jedno z jego dzieci, załamał się i zapłakał bez opamiętania, gdy przeczytał ostatnie słowa listu: masz moje imię. Spraw, by coś znaczyło. Georgetta, córka George'a, łamiącym się głosem cytowała słowa ojca: nie walcz o sławę. Walcz o dobroć. Nawet doświadczeni prawnicy, ludzie, którzy na co dzień obcują z bezduszną literą prawa, nie kryli wzruszenia.
W ich oczach także pojawiły się łzy. Materialna spuścizna była olbrzymia, ale to duchowe bogactwo, miłość, mądrość i dumne dziedzictwo, jakie po sobie pozostawił George Foreman, naprawdę poruszyło wszystkich obecnych. Nie zbudował jedynie fortuny, stworzył rodzinę,